Pełne akcji bitwy siedem na siedem. Dynamiczna rozgrywka. Zróżnicowane pojazdy. Każda bitwa jest zaskakująca. Prosta i ciekawa gra. Dwie godziny bitew dziennie przez dwa tygodnie. Przekonajcie się, jak daleko zajdzie wasz klan w walce o wspaniałe nagrody podczas nowego, eksperymentalnego wydarzenia. Oto manewry. Gdy już się rozpoczną, szukajcie ich bezpośrednio w garażu. Możecie w nich grać dowolnym pojazdem dziesiątego poziomu. Bitwy odbywają się w formule siedem na siedem. Mgła wojny jest włączona. Nie ma żadnych rezerw bojowych, żadnych najemników. Tylko członkowie klanów mogą dołączyć do walki, więc znajdźcie swoje towarzystwo z wyprzedzeniem. Każdy klan może wybrać odpowiedni termin do walki, czyli swoje własne dwugodzinne okno czasowe. Można je zmieniać tyle razy, ile zechcecie, ale modyfikacje zostaną wprowadzone następnego dnia. Bitwy będą się odbywać w innych terminach, ale mechanika manewrów oraz przyznawanie punktów sławy będą działać tylko podczas okna czasowego. Te dwie godziny służą do tego, żeby uzyskać wyniki. Poza tym oknem możecie trenować i szlifować swoją taktykę. W manewrach czeka na Was seria krótkich bitew. Nagrody będą rosnąć z każdym zwycięstwem oraz etapem. Im dalej dotrze wasz klan, tym więcej punktów sławy uzyska każdy z jego członków. Porażka nie zresetuje postępów waszej sesji. Jej długość zależy tylko od waszego zaangażowania i dostępnych pojazdów. W manewrach pojazdy mogą być niedostępne. Po zwycięskiej bitwie usunięte zostaną tylko zniszczone maszyny, ale w przypadku porażki lub remisu odpadają wszystkie czołgi. Niedostępne pojazdy można wykorzystać w kolejnej bitwie, ale w ten sposób nie zdobędziecie osobistych punktów sławy, a wasz klan otrzyma mniej klanowych punktów sławy. Co najważniejsze, zwycięstwo uzyskane nawet jednym niedostępnym pojazdem nie zapewni waszej drużynie żadnych postępów. Granie takimi maszynami jest po prostu niekorzystne. To oznacza, że im więcej czołgów macie w garażach, tym lepiej. Dobre wieści. Niedostępne czołgi można naprawiać. W tym celu będziecie potrzebować części, które otrzymacie za postępy w poprzedniej sesji. Im dalej dotarliście ostatnim razem, tym więcej pojazdów będzie można naprawić w tej sesji. Częściami zarządzają oficerowie klanów. Koszty naprawy wzrastają po każdej naprawie podobnego pojazdu w drużynie. Jeśli nie ma już pojazdów pełniących służbę, zresetujcie postępy. Powrócicie do pierwszego etapu, a wszystkie czołgi będą gotowe na kolejną sesję. W ostatnim etapie manewrów będzie można wymienić osobiste punkty sławy na rzadkie nagrody. Najlepsi czołgiści w rankingu otrzymają jeden ze specjalnych czołgów dziesiątego poziomu do wyboru. sto dwadzieścia jeden B, M sześćdziesiąt, T dziewięćdziesiąt pięć E sześć, Obiekt dziewięćset siedem, Carro czterdzieści pięć T i V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K.
Liczba punktów sławy potrzebnych do zdobycia czołgu zostanie ogłoszona na końcu i będzie zależała od liczby punktów potrzebnych do zajęcia nagradzanych miejsc w rankingu. Pamiętajcie, że nie trzeba kupować czołgu zdobytego w manewrach za obligacje. Nagrody nie ograniczają się jednak do pojazdów dziesiątego poziomu. Im więcej gracie, tym więcej zdobędziecie sławy i nagród. Wśród nich będą style trzy D dla M sześćdziesiąt i V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K. Wyjątkowe style z kolekcji żywiołów i wojownik. Poza przedmiotami za punkty sławy, najlepsi wojownicy otrzymają mnożnik do uzyskanych obligacji i złoto do skarbca klanowego. Wydarzenie zacznie się wkrótce, więc teraz jest najlepszy moment, żeby znaleźć sobie klan. Zbierzcie swoją drużynę i walczcie o rzadkie czołgi. Powodzenia w manewrach!